Cześć, witajcie z tej strony Diabels, to kolejny odcinek naszego a, Don't Starve, bo miałem zrobić Raymana. Ale się patrzyłem dobrze. E, dawno nie nagrywałem niczego, więc pamiętam sobie, co mieliśmy robić. A ja sobie chętnie zetnę to drzewko. Tak, zetnę sobie to drzewko. No, zetnę. Nie zetnę. Dobrze. No build. Aha, fajnie, zrobiliśmy dwie siekierki. Tak. Geniusz je. No, ściąłem sobie to drzewko. Nie! E, ja już sadzę. No. Ale patrzcie się. Zobaczcie, no. Czego coś się nie chce sadzić? Lana. Nie, boli. No sadź. No zobaczcie, ja wam tu posadziłem. Spokojnie. No tak, więcej, was więcej, bo sobie... No, jeszcze wilki, tak. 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 Wiedziałem, że to, to ostrzeżenie to nie jest tak, że ten... Tak, goni mnie. Oczywiście. Yy, zobaczyłem sobie szybko na mapę. Gdzie są świnki? Świnki, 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 świnki. Tu są świnki, dobrze. Dobrze. Czyli musimy mieć tak. Wiedziałem, że to coś się napadnie, dobrze. Też jestem chory, przez co mój głos może być troszkę inny niż normalnie. No jak fa fajna niespodzianka po powrocie do nagrywania. <laughs> Brońcie mnie! Gnojki! Bierz ich! A my uciekamy dalej. Gdzieś się poprzyglądamy, jak się fajtuje. Jeszcze jedna świnka to raczej nie da rady tym wilkom. No, no nic. Mamy czym pomóc? Nie, ale jest tu druga świnka. Więc... Ła, atakuj! Fighting! Fight! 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 Dobrze, ale ja to sobie wezmę. Ho, ho, ho. Było blisko, było blisko. Ale się udało. Więc jest git.
Jest dziesiąty dzień. Wróciłem sobie tam do naszego obozowiska. Miejmy nadzieję, że te drzewce poznikały, albo przynajmniej te małe, denerwujące sadzonki poznikały. Wiedziałem, że jak ja tu sobie wezmę ten, tego zetnę drzewo, żeby posadzić sobie krzaczki, się narobi pełno drzewców. No, żeby za jedno drzewo i to tyle ich tam wyskoczyło. Gdzie ja jestem? Aha, spoko. A fa- fajne miejsce, sobie nie mówić. Tutaj. No nic, no nic. No są jeszcze dziady jedne. Tutaj centralnie. Ja. Dobrze. Czekajcie, teraz nie ma tych małych, więc możemy je w sumie zaciupać. Ciupiemy. No ciupaj, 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 ciupaj. Jak nie ma tych małych, to można je zaciupywać tak bezproblemowo w sumie. No, że, no w sumie sporo drzewku tu, tu, tu ściąłem, co by nie mówić. Dobrze, posadzimy tu sobie taki lasek. Plan. Taki mamy dzień, e, wieczór. No jeszcze, nie, no drzewka mi się będą jarać. No, okres. Po prostu. <laughs> Dobrze, e, co ja chcę, co ja chcę, co ja chcę, co ja chcę, mamy cynk. Pyk, dobrze, to sobie popalimy, add fuel. I z tego co pamiętam, chciałem sobie zrobić farmę. Mhm, dziesięć tych. Chester, ty masz takie te? Nie masz. Mamy łopatę, łopata, łopata, łopata mamy. Na bogato. Sobie to zatniemy. Pyk, pyk. Cały czas słyszę wilki. Pyk. No jakieś lagi, ale to może... O, mamy pełnię, jak fajnie. Najsowo. Będziemy mogli dużo zrobić. A mianowicie, mianowicie, mianowicie. Wziąłem sobie Chestera. A upieczemy sobie to. Kuk, kuk. No kukajmy tutaj. Pyk, zjemy sobie.
Pyk, dobrze. I weźmiemy chestera i weźmiemy, posadzimy sobie krzaczki. A jakoś tutaj myślę, ale miałeś sadzić, miałaś sadzić te krzaczki. Pyk. Pyk. Pyk, o tak, trzy ładnie. Rządki. Pyk. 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 Dobrze, jeszcze do chestera. Mamy dziesięć, chciałbym mieć jeszcze pięć, żeby posadzić dwadzieścia pięć, to może gdzieś uzbieramy. No i tu będzie nasza taka mała ludka hodowla. Słyszę wilki cały czas. No tu jeszcze jeden by się przydał. Ja słyszę wilki. To nie jest fajne. No widzieliście, jak to te wilki nas załatwiły? Jaki grzyb! Wytyfy! Dobrze, gdzie były te krzaczki, co ja je chciałem? Krzaczki, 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 krzaczki. Sobie przybliżymy. Krzaczki. W ogóle ile to jest tych dużych grzybów? Nie wiem, one jakoś rosną w pełni, czy co? Tutaj mamy pełno pająków. Tutaj mamy jakieś coś dziwnego. A, a, a. Gdzie te krzaczki, co ja je widziałem? No. A, a tu są. Dobrze. O, i tu jest trawka. Akurat. O, więc fajnie. A mamy gdzieś tu bizony? Pamiętacie to? Jeszcze nie było tego odcinka. Chociaż nie wiem, nawet nie pamiętam, czy był, czy nie. Ale jak wy zobaczycie, jak tu będzie masakra, to już będziecie widzieć, jak ja tutaj teraz o tym mówię. <clears throat> Dobrze, czyli te krzaczki są tutaj, to sobie pójdziemy tam od razu, nazbieramy e, trawkę e, na naszą farmę. Jak to jest pełno pająków, pełno grzybów takich ogromniastych, takich wytyfy i jeszcze trochę. Dobrze. Co to jest? Metal Potato Thing. Wytyfy. Mamy trybiki, które zarąbaliśmy tutaj gdzieś przy okazji. No tak, oczywiście. Oczywiście trawka jest tam. O właśnie. E, weźmiemy sobie łopatę. A weźmiemy sobie siekieła. Siekieła, siekieła. Jakoś strasznie głośno mam grę, więc przyciszę. O. Teraz powinno być dobrze. O, co możemy wyrzucić? Co możemy wyrzucić? Wyrzucimy, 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 wyrzucimy szyszunię.
Tak, szyję nam na razie nic nie potrzebne. No musiałaś podpalić, no. Wiem, że, mam, że masz okres. No nie musisz tak wszystko podpalać. Dobrze, gdzie jest jeszcze trawka? Jedno widzę tutaj. Taki większy obszar trawiasty. Mamy tutaj. To jest strasznie daleko. No tutaj po drodze nic nie mamy. Tutaj mamy. Hmm. Tutaj mamy ładną ścieżkę, dobrze. Co, pójdziemy to ścieżką. W sumie od razu mogliśmy tam pójść. No ale no. Zdarza się, że się nie pomyśli. Się najpierw coś zrobi, a potem się pomyśli. O, tak to nazwę. Że pobiegniemy tutaj z tą ścieżeczką. Tu jak jakoś na skróty, teraz tędy. Nie pamiętam, gdzie mam bizony. O, zapisywanie, laczek. Chwileczkę, dobrze. Już po zapisywaniu. Tak, mój komentarz może być trochę cichszy niż zazwyczaj, bo po prostu jestem chory. Nie, ja nic nie chcę, zostaw mnie! Zostaw mnie, powiedziałem, gnojku. Dobrze. Tak. Gdzie ja jestem? Aha, czyli teraz muszę iść tędy. Spoko. Idziemy sobie. Pam, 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 pam. W ogóle farma to będzie. A tu mamy bizonki, więc sobie przy okazji kubki pozbieramy. Jest mega przyjemnie. O, króliki bodajże zbierają futro na zimę czy coś. A nie, one są przestraszone, tak. One są przestraszone czymś tam, nie pamiętam już czym, ale gdzieś to czytałem właśnie, o co chodzi z zmianą barwy futra królików. I to było coś, że są przestraszone, czy coś takiego. Także nie wiem, o co chodzi, ale coś w tym stylu właśnie, że są przestraszone. Dobrze. Tu jest więcej bizonków, liczę na więcej kupek. O, dobrze. No, bizon się przestraszył ognia.
Dobrze, zbierzemy sobie to kubka. To... A to co widzicie normalnie, więc to wcale nie zależy jakoś od pory roku czy coś takiego. Dobrze, wrócimy sobie teraz do naszego obozowiska, które jest, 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 jest tutaj. Dobrze. Zbierzemy sobie to, jeszcze tą kubkę, pyk. O, nie możemy już, więc wyrzucimy. Musimy sobie sprawić skrzynkę. O, tutaj nawet mam ten ołtarz naprawiony, więc na bogato jak sobie zginiemy. Night is coming. Winter is coming. Ile ktoś kojarzy, z czego to jest. O, nasz ptaszek tu sobie usnął. Kiedyś może się postaram o małego mrówka. W razie mam czyste, dobrze. I teraz powinienem się kierować do góry, spoko. Spoko, spoko. Ale co to jest? Metal potato i coś tam. Tchink. O, nie no, myślałem, że drzewce nam poznika, a nie, to są uparta bestia. Dobrze. A, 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 zrobimy sobie faremki. Prototype. Mm, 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 łopata. Wykop to coś i postaw tu. O, dobrze. I tu też dropniemy. Dobrze, chudowa. Place. O, i postawimy sobie tutaj. Pykum. Od razu coś zasadzimy. Pyk, dobrze. Ile mamy drzewna, drzewna, drzewna? jedenaście. Więc w sumie moglibyśmy jakąś skrzynkę sobie zrobić. Skrzynkę, skrzynkę, skrzynka. No, no, coś tam deski, rope. Tutaj, o, trzy deski, dobrze. Trzy deski, raz, dwa. No i nas nie stać. Dobrze. O, szybko do ognia, podłóż. Dobrze, będziemy musieli jeszcze ściąć drzewko. Tymczasem kończy nam się dzień jedenasty. <clears throat> Idź ode mnie. A, ty nie jesteś ty. Eee, patrzcie się, no dwie. Z tej samej strony. Poszedł! Tak, to trzeba odganiać, bo to nam tutaj e, zniszczy ognisko.
Czy ja mogę zrobić lodówkę? Idź ode mnie. Powinienem móc. Gdzie to jest? Icebook. A to co potrzebne nam jeden bloczek kamienny. No, musiało się potwierdzić. No patrzcie się. Dobrze, czyli bloczek kamienny, bloczek kamienny. Hmm, stać nas chyba, że Chester. Chester, w tobie nadzieja. Jednak nie. W ogóle powinniśmy coś zjeść i sobie upiec te marchewki. Jest masakra, ale musimy odgonić. Jest masakra, jak to się psuje. Szybko, mamy tego w groma, ale to tak się psuje. Sobie ukukamy wszystko. Nie. Kukajmy dalej. Nie. Kukamy dalej. Dobrze, odsuń się kawałek. Nie. Kukamy dalej. No jeszcze trzy. Dwie. Jedna. Jedna. Dobrze, i sobie zjemy. O, dużo musimy zjeść. Dobrze. Czyli co? Czyli potrzebne nam jest drewno. Chyba trzy. I, i kamyczki. Kamyczki, dobrze. A, kociołek sobie mogę zrobić. Kociołek, kociołek, kociołek. Szarkę, kociołek. Jest potrzebny węgiel i kamyczki, dobrze. W sumie możemy się tym zainteresować. O, o, o. Co ja chcę? O. Załóż to na siebie, to po pierwsze. Będziemy mieli zawsze więcej miejsca i tak, dropniemy sobie to. Zrobimy sobie siekierkę. Kopiemy sobie kamyczka, tego nie chcę. Ej, w ogóle jak ty pięknie wyglądasz w tym czymś. Tego nie chcę. O, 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 moja psychika. Moja psychika boli. Trzeba będzie pozbierać kwiatuszków.
Słyszę cały czas wilki. To może przez psychikę czy coś. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, dobrze. Ile nam potrzeba tu? Lodówka nam jedna potrzebna, to nam trzy, czyli w sumie jeszcze nam jest potrzebny węgiel. A węgiel zrobimy sobie w taki sposób, że płoń! Laczek. Płoń, jaraj się. Płoń. Fire! Fire. Dobrze. Że chyba trochę przesadziłem. Że teraz sobie po prostu przejdziemy tutaj z powrotem. Tą chatę, której jarałem. I sobie pozbieramy węgiel. Pyk. No, węgla dropi. Jakoś. Pyk. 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 Dobrze, zbieramy sobie to. To. Pyk. Pyk, dobrze, mamy siedem. A, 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 dobrze. No to sobie wrócimy do naszego obozowiska. Zrobimy sobie skrzynkę, potem zrobimy... S... Tak, muszę urypać drewno. Czy skrzynka. Tu, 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 tu. Gdzie są jakieś drzewa? Są. Potrzebuję trzy. Trzy drzewa. A, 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 co możemy wytropić, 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 wytropić? No jedno to. Jeśli nam nie jest potrzebne, tak. Noc nadchodzi. Więc w sumie przydałoby się jeszcze zainteresować nowym drewnem do opalenia. Więc to też zrobimy. Kurczę, ale szybko zleciało. Pum, pum.
Nie goń mnie. Dobrze, zaraz tutaj będziemy u siebie, więc będzie fajnie. Tak. Nie, no musia, musiała podbierać mi drzewo. Po prostu musiała, dobrze. Eee, zrobimy sobie to. Dobrze. I teraz jest food, food, food. Prototype. I od razu włożyłem tutaj te marcheweczki. To. Nie. To. I to. To marchew. Tak, ty. Dobrze, jesteśmy już po króciutkim cięciu. Eee, co ja chcę, co ja chcę, co ja chcę? Ja chcę drzewno! Jest. Get fuel. A teraz kukaj to. Pyk, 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 pyk. A ukukamy sobie wszystko. Jak mamy lodówkę. Fajnie. To się nie będzie tak szybko to psuło. Dobrze. Teraz sobie podjemy troszkę. Dobrze, to sobie weźmiemy do ekwipunku. I co ja jeszcze chcę? Chciałem jeszcze zrobić kociołek, tak? E, a, a, food. Kociołek. Build, prototype. A postawimy go sobie tutaj. O, i teraz do kociołka wrzucamy tak. Pyk, pyk, pyk. I coś jeszcze mamy, nie mamy. Dobrze. Niech nam się to kuka. Tutaj nam coś zaczyna rosnąć. A ja w tym miejscu się będę z wami żegnał, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zapraszam do obejrzenia następnego. Dobrze. I widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć.